Cześć wszystkim, witajcie na kanale. Jak zawsze mam dla Was kolejną ciekawą spółkę, którą warto rzucić na radar, jeśli szukacie okazji inwestycyjnych. Dziś bierzemy pod lupę firmę, o której nie mówi się zbyt często, a szkoda. Sanok Rubber Company. To nie jest jakaś tam mała firemka, tylko solidny gracz z długą historią i mocną pozycją na rynku wyrobów gumowych. Sanok to nie tylko Polska, działa też na rynkach międzynarodowych i dostarcza produkty do wielu branż. Czy warto zainteresować się tą spółką? O tym właśnie porozmawiamy. Każdy materiał opublikowany na tym kanale jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią i nie jest to porada inwestycyjna. Sanok Rubber Company. Brzmi poważnie, ale co tak naprawdę kryje się za tą nazwą? Od ponad 90 lat produkują wyroby gumowe i gumowo-metalowe, które trafiają do różnych sektorów, takich jak motoryzacja, AGD, budownictwo, rolnictwo, a nawet farmacja. Jeśli masz w domu pralkę, jeździsz autem albo korzystasz z maszyn rolniczych, jest duża szansa, że coś od Sanoka tam się znajdzie. Ich specjalność? Uszczelki, amortyzatory, przewody paliwowe, membrany hydroizolacyjne, pasy napędowe, a nawet elementy do zszywek jednorazowych. Brzmi trochę jak skomplikowany miks, bo tak właśnie jest. I dzięki tej dywersyfikacji spółka od lat trzyma się na rynku. Co więcej, od 1997 roku jest notowana na GPW i wciąż dostarcza solidne wyniki finansowe. W 2023 roku przychody wyniosły prawie 1,5 miliarda złotych, a zysk EBITDA podskoczył do ponad 150 milionów złotych. To pokazuje, że firma ma stabilne fundamenty. Dodatkowo Sanok stawia na innowacje i inwestuje w rozwój technologii, co pozwala im utrzymać przewagę nad konkurencją. A co ważne, nie tylko produkują, ale też angażują się społecznie, wspierając lokalne projekty kulturalne i charytatywne. Czy to solidna spółka do inwestycji? Czy warto ją mieć na oku? Na to pytanie spróbujemy sobie odpowiedzieć. No dobra, przejdźmy do konkretów. Czy Sanok to wciąż solidna inwestycja, czy może coś się zaczyna sypać? Spójrzmy na przychody. Sanok w dekadę niemal podwoił sprzedaż, zbliżając się do 1,5 miliarda złotych w 2023 roku. Wyniki za trzeci kwartał w 2024 roku pokazują, że firma trzyma poziom. Nie ma tu fajerwerków, ale stabilizacja jest na wysokim pułapie, to wciąż dobry znak. EBIT. Tu zaczynają się fajerwerki. W najlepszych latach, w latach 2013-2016, firma miała mocny wzrost, bo od 90 do 130 milionów złotych zysku operacyjnego. Potem nadeszły gorsze czasy i w 2019 roku było to tylko 32 miliony złotych. Odbicie przyszło w 2023 roku 87 milionów złotych, a trzeci kwartał ubiegłego roku Znów mamy lekki spadek do 74 milionów złotych. Sanok musi więc pilnować kosztów, bo inaczej inwestorzy mogą zacząć się niecierpliwić. Spójrzmy teraz na jeden z kluczowych wskaźników, jakim jest zysk netto. Trochę schudli, ale trzymają linię. Najlepsze wyniki? 104 miliony złotych w 2016 roku. Najgorszy 30 milionów w 2021 roku. Wiadomo, COVID, drożyzna i ogólna rzeź na rynku nie sprzyjała takim spółkom jak Sanok. W 2023 roku już było zdecydowanie lepiej, bo zysku mieli aż 74 miliony złotych. Trzeci kwartał ubiegłego roku pokazuje lekki spadek, ale czy to powód do paniki? Jeszcze nie, ale warto mieć rękę na pulsie. Sanok to wciąż solidna firma, ale nie ma co się czarować. Idealnie nie jest, ale tragedii też nie ma. Przychody stabilne, firma odbiła po gorszych latach, ale zyski nadal są pod presją. Jaki z tego wniosek? Trzeba inwestować tam, gdzie jest więcej argumentów za niż przeciw. A w przypadku Sanoka, choć nie jest to rakieta, to wciąż dobrze trzyma się na orbicie. Jeśli Sanok przebije w przyszłości swoje szczyty, to może w końcu uda mi się kupić mój wymarzony samochód z uszczelkami wyprodukowanymi przez Sanoka. Spójrzmy na tabelę, która pokaże nam, jak zmieniały się przychody, koszty, zyski netto na przestrzeni ostatnich lat. Mówiąc wprost, było gorąco, ale sytuacja się stabilizuje. W 2021 roku koszty operacyjne podskoczyły aż do 97% przychodów, co oznaczało, że firma zarabiała, ale niewiele z tego zostawało jako czysty zysk. Mówiąc prosto, większość przychodów pożerały koszty. Od 2020 roku sytuacja wygląda lepiej. Koszty w relacji do przychodów zaczęły spadać, co pozwoliło na odbicie marż. Wciąż jednak nie ma powodów do otwierania szampana. W 2023 roku zyski netto wynosiły 4,37% przychodów, co jest wynikiem lepszym niż w 2021 roku, ale wciąż daleko od rekordowych lat. Obniżenie kosztów operacyjnych od 2022 roku daje pozytywny sygnał, firma zaczęła skutecznie zarządzać wydatkami, co przekłada się na lepsze wyniki końcowe, więc kluczowe będzie dalsze cięcie kosztów i poprawienie efektywności operacyjnej. Sanok przeszedł przez trudniejsze lata z wysokimi kosztami, ale od 2022 roku sytuacja zaczyna się poprawiać. Jeśli uda się utrzymać ten trend i dalej optymalizować wydatki, rentowność powinna rosnąć. A teraz coś, co wielu z Was powinno zainteresować, czyli dywidenda. Patrząc na obecną tabelkę, można powiedzieć jednym zdaniem, jest skromnie niż kiedyś. Sanok wypłaca dywidendę, co jest dobrą wiadomością dla inwestorów. W złotych latach w 2016-2017 roku było to ponad 3 zł na akcję. Teraz raczej złotówka, złoty 20. Może nie ma co marudzić, ale chyba każdy chciałby trochę więcej.
Dobra, prześwietlmy Sanoka na chłodno i sprawdźmy, czy to perełka, czy raczej zwykły kamyk z rynku. Lećmy z kluczowymi wskaźnikami. Jako pierwsza leci cena do wartości księgowej. Akcje Sanoka są wyceniane praktycznie 1 do 1 względem wartości księgowej. Ogólnie wskaźnik 1 do 1 daje nam podgląd, że spółka jest tanio wyceniona. Kolejnym cena do przepływów pieniężnych. I tu robi się ciekawie. Tak niski wskaźnik oznacza, że firma generuje konkretną gotówkę, a inwestorzy w sumie płacą za nią grosze. W skrócie, Sanok zarabia solidnie, a rynek tego jeszcze chyba nie docenił. Lecimy dalej. Cena do wartości księgowej, czyli kupujący akcję płaci mniej niż 10 zł za każdą złotówkę zysku. To całkiem spoko wycena, nie jest to wyprzedaż roku, ale też nie kasują cię jak w kinie z popcornem. Spójrzmy teraz na cenę do zysku operacyjnego na poziomie 8,37. Firma jest wyceniana na poziomie około 8 razy jej zysku operacyjnego, czyli standard. Nie przesadzili z ceną, ale też nie dorzucili promocji drugiej spółki w gratisie. Okej, jeden z moich ulubionych wskaźników, czyli ROE, wzrost kapitału własnego. Firma potrafi sensownie wykorzystać kapitał. Jeśli Sanok byłby drużyną piłkarską, to nie byłby Realem Madryt, ale mocnym ligowcem, co pozwalałoby mu walczyć co sezon w europejskich pucharach. I ostatni ze wskaźników, czyli ROA, wzrost aktywów. Aktywa pracują na siebie przyzwoicie, wynik na poziomie średniej rynkowej. Może nie jest to liga topowych gigantów, ale maszyna działa i przynosi efekty. I teraz pytanko, to jak wchodzić czy opuszczać Sanok? Sanok wygląda na stabilnego gracza, który zarabia solidnie. Plusy: silne przepływy pieniężne, zdrowa wycena, dobre wskaźniki rentowności. Minusy: brak spektakularnego wzrostu i nieco wyższa wycena niż średnia rynkowa. Jeśli nie widziałeś jeszcze moich poprzednich analiz, koniecznie kliknij w link poniżej. Znajdziesz tam inne ciekawe spółki, które mogą Cię zainteresować. A teraz czas na analizę techniczną. Na wykresie widzimy, jak zachowywała się cena Sanoka od momentu debiutu na GPW. Po dalszym trendzie spadkowym wygląda na to, że powoli zaczyna wychodzić na prostą. Spójrzcie teraz na linię trendu. Pięknie trzyma cenę, jakby mówiła, nie ma już miejsca na spadki. Teraz dorzućmy średnią kroczącą. Najciekawszą dla mnie jest 200-okresowa średnia krocząca, bo cena wyraźnie znajduje się powyżej niej, a to często bywa silnym sygnałem wzrostowym. Czy to oznacza początek większego rajdu? Zaraz to przeanalizujemy. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć, co tu się dzieje, ale zaraz wszystko Wam wytłumaczę i przedstawię swoją opinię. Na wykresie zaznaczyłem zniesienie Fibonacciego. Widać, jak cena wręcz podręcznikowo reaguje na kluczowe poziomy wsparcia i oporu. Wygląda jak rozgrywka według precyzyjnego planu. Niebieskimi liniami zaznaczyłem potencjalne przystanki cenowe, czyli miejsca, w których inwestorzy mogą wystawiać swoje ordery kupna i stop-lossy. To kluczowe poziomy, gdzie rynek może chwilowo zwolnić lub odbić się od wsparcia. Ok, Spójrzmy teraz na RSI i MACD. RSI pomimo podwyższonego poziomu wciąż daje przestrzeń do dalszego ruchu w górę. Innymi słowy, jeszcze nie jesteśmy w strefie przesilenia. MACD wygląda obiecująco. Przełamanie sygnału spadkowego może tylko wzmocnić bycze nastawienie rynku. Zwróćmy uwagę teraz na żółtą linię oraz żółte kropki, które tutaj zaznaczyłem. Linia żółta pokazuje nam, jak cena wielokrotnie odbijała się od kluczowego wsparcia w okolicy 10 zł. To ewidentnie dowody na to, że ten poziom dla inwestorów ma ogromne znaczenie. Miało to miejsce w 2023 roku, 2025, 2026, 2010, 2011. Cena tutaj zatrzymała się na moment. Na chwilę w roku covidowym, w 2020, cena również zanurkowała poniżej 10 zł, ale można powiedzieć, w kilka tygodni odrobiła stratę. No i właśnie dochodzimy do 2022 roku, gdzie cena również odbiła się od dwóch kluczowych linii. Linią trendu zaznaczoną zieloną linią oraz linią wsparcia na poziomie 10 zł z żółtą linią. No i zwróćmy tutaj uwagę na linię pomarańczową, która była, można powiedzieć, książkowym oporem w 2007 roku. W 2018 była genialną linią wsparcia, odbiła się tutaj z wielkiego spadku i przyszedł rok 2018, gdzie cena kilkukrotnie próbowała przebić poziom okolice 30 zł i kilkukrotnie odbijała się. To samo mieliśmy w przypadku 2021 roku. Cena kilkukrotnie odbijała się od tego poziomu. To bardzo silna strefa wsparcia i oporu w rejonie 30 zł. W takim razie co dalej? Uważam, że część inwestorów, gdy cena wzrośnie wyżej, zacznie realizować zyski na poziomie 30 zł i możemy od tego poziomu odbić się. Natomiast moim zdaniem, jeśli przebijemy ten poziom mocnym ruchem i utrzymamy się powyżej niego przez dłuższy czas, to może być ogromny impuls wzrostowy. Nie zdziwiłbym się, gdyby cena stosunkowo w krótkim czasie od okolic 30 zł podskoczyła kolejne 50% do kolejnej linii wsparcia oporu na poziomie 45 zł. Jak możemy zauważyć, na tym poziomie cena zawsze reagowała. Ogólnie patrząc na ten wykres, z mojego doświadczenia i wieloletniej praktyki, wygląda mi to trochę, jakby cena akcji zbierała siły, aby wywindować cenę powyżej kluczowej linii oporu na poziomie 30 zł. Co tu dużo mówić, kierunek jest jeden. Oczywiście nie ma spółki idealnej i zawsze istnieją ryzyka, ale wygląda na to, że najgorsze mamy już za sobą. Nie chcę pompować sztucznego entuzjazmu ani rozdmuchiwać nadziei na ślepo, ale analiza fundamentalna i techniczna mówią jasno. Sanok ma solidne argumenty do dalszego wzrostu, ale może pojawić się w krótkim terminie jakiś czarny łabędź i możemy spaść niżej. Moim zdaniem kolejny przystanek potencjalnego spadku, choć tak naprawdę nic na niego nie wskazuje, może być na poziomie około 15 zł. Cena mogłaby odbić się od linii trendu. A wy jak to widzicie? Dajcie znać w komentarzach, czy zgadzacie się z moją analizą, oceną spółki, czy może uważacie, że cena pójdzie w zupełnie innym kierunku i znajdziemy się dużo niżej.
A teraz chciałbym porozmawiać trochę o nowościach i najnowszych informacjach, jakie udało mi się znaleźć. Sanok nie zwalnia tempa i planuje solidne inwestycje, które mogą mocno wpłynąć na przyszłość spółki. Mówimy tu o budżecie rzędu 100-110 milionów złotych. Największą część tej kwoty, bo aż ponad 50 milionów złotych, pochłonie modernizacja kotłowni w Sanoku. To nie jest zwykła kosmetyka, tylko konkretna zmiana mająca poprawić efektywność energetyczną zakładu i ograniczyć emisje. Mówiąc prościej, ma być taniej, ekologiczniej i nowocześniej. Ale to nie wszystko. Sanok stawia na recykling i wdraża tą technologię, czyli odzyskiwanie odpadów gumowych i ponownego ich wykorzystania. To ruch nie tylko w stronę ekologii, ale też oszczędności, bo mniej odpadów oznacza mniejsze koszty. Spółka stara się o dofinansowanie tego projektu, co sugeruje, że temat traktuje poważnie i chce wykorzystać dostępne środki na rozwój. Porozmawiajmy teraz o strategii. Widać wyraźnie, że Sanok chce się uniezależnić od rynku motoryzacyjnego, w którym wciąż stanowi ponad 58% sprzedaży i rozwija inne segmenty, takie jak mieszanki gumowe czy infrastrukturalne. W ramach tej strategii spółka planuje przejęcie fińskiej firmy Teknium, co pozwoli jej rozszerzyć ofertę poza automotive. Ciekawym ruchem było też opuszczenie dwóch dużych kontraktów w motoryzacji o wartości ponad 30 milionów złotych. Może się wydawać dziwne, ale w rzeczywistości to racjonalna decyzja. Lepiej skupić się na bardziej rentownych produktach niż łapać wszystko, co popadnie. Patrząc obiektywnie, Sanok idzie w kierunku dywersyfikacji, modernizacji i efektywności. Z jednej strony inwestują w nowe technologie i recykling, z drugiej starannie dobierają projekty, by niepotrzebnie tracić na marży. W skrócie, dzieje się to i to w dobrym kierunku. Porozmawiajmy teraz o zaletach, jak i wadach, jakie niesie inwestowanie w Sanoka. Zacznijmy od zalet. Pierwszą z zalet umieściłbym mocną pozycję w Europie. Sanok to jeden z liderów produkcji wyrobów gumowych. To nie jest firma, która dopiero walczy o miejsce na rynku, oni już tam są i rozdają karty. Drugą z zalet uważam, że jest dywersyfikacja. Firma dostarcza swoje produkty do różnych branż: motoryzacji, budownictwa, rolnictwa, farmacji oraz AGD. Czyli jak w jednym sektorze coś się dzieje, to inne mogą podtrzymać biznes. Kolejną zaletą jest to, że spółka wypłaca dywidendę. Sanok nie zapomina o akcjonariuszach i dzieli się zyskami. Jeśli szukasz firmy, która wypłaca dywidendę, to może być coś dla Ciebie. Wiadomo, nie w wszystkich latach Sanok wypłacał dywidendę, ale patrząc historycznie, w większości czasu spółka wypłacała dywidendę. Musimy też wspomnieć o kolejnej zalecie, czyli inwestycje w nowoczesne technologie. Spółka nie stoi w miejscu, tylko rozwija nowe technologie, co daje jej przewagę nad konkurencją. A jak wiadomo, kto się nie rozwija, ten zostaje w tyle. No i ostatnią zalet, uważam, jest współpraca z dużymi graczami. Wśród klientów Sanoka są tacy giganci jak Fiat, Ford, Volkswagen czy Volvo. To mocny argument na plus. Jeśli takie firmy im ufają, to raczej nie produkują byle czego. Teraz porozmawiajmy o ryzykach, o których warto pamiętać.
Jedną z najważniejszych zagrożeń tej spółki jest zależność od przemysłu motoryzacyjnego i budowlanego. Sanok jest mocno związany z tymi sektorami, więc jeśli tam zacznie się kryzys, firma może to odczuć. Kolejną z ryzyk, moim zdaniem, są koszty surowców. Produkcja gumy i metalowych elementów kosztują, a jak ceny surowców idą w górę, to marże mogą się kurczyć. Jeśli nie da się przerzucić kosztów na klienta, zyski mogą spaść. A jak sami widzimy, wojna handlowa między Ameryką a Chinami cały czas nabiera na sile i przy okazji Europie też może się trochę oberwać. Sanok działa na rynkach międzynarodowych, a tam walka o klientów jest ostra. Silni gracze mogą podebrać część rynku. Kolejną z zagrożeń widzę przede wszystkim wahania kursów walut. Jako eksporter Sanok jest narażony na zmiany kursów walut. Jeśli złoty się umocni albo spadnie za mocno, może to zmniejszyć zyski z zagranicy. No i ostatnią z zagrożeń widzę zmiany regulacyjne. Nowe przepisy ekologiczne czy cła mogą zwiększyć koszty działalności i wpłynąć na konkurencję spółki. Inwestowanie na giełdzie to nie kwestia szczęścia ani wróżenia z fusów. To podejmowanie decyzji na podstawie silnych argumentów, a nie emocji czy chwilowej mody. Sanok to spółka, która ma swoje mocne strony, takie jak stabilne fundamenty, rosnące przychody, dywersyfikację produktową i silną pozycję na rynku. Ale każda inwestycja wiąże się z ryzykiem. Dlatego kluczowe jest, aby stawiać swoje pieniądze tam, gdzie jest więcej argumentów przemawiających za wzrostami niż za spadkami. W przypadku Sanoka widzimy wyraźne oznaki odbicia trendu spadkowego, reakcję ceny na kluczowe poziomy wsparcia i rosnącą siłę kupujących. Do tego fundamenty wyglądają zdrowo. A to właśnie połączenie analizy technicznej i fundamentalnej daje największą przewagę inwestorowi. Ale pamiętajcie, na giełdzie niczego nie można być pewnym. Dlatego tak ważne jest, aby mieć własne przemyślenia, własną tezę inwestycyjną. To ona pozwala nam trzymać pozycję w momentach wahań na rynku i nie dać się wyrzucić na stop lossie przy każdej korekcie. Jeśli wiemy, dlaczego inwestujemy, mamy większą szansę na sukces i nie działamy w panice. Sanok ma potencjał, ale każda spółka to nie jest inwestycja bez ryzyka. Jeśli przebije kluczowe poziomy oporu i utrzyma wzrostowy trend, możemy zobaczyć mocny impuls prowzrostowy. Ale jeśli rynek się załamie lub pojawi się czarny łabędź czy inne zdarzenie nieprzewidywalne dla normalnego inwestora, to scenariusz może się zmienić. Dlatego zawsze warto podchodzić do inwestycji z chłodną głową i jasno określonym planem. Nie chodzi o to, żeby wierzyć w spółkę na ślepo, ale żeby podejmować decyzje oparte na faktach, a nie na nadziei. Okej, a więc kończymy tą krótką analizę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Napisz komentarz, co o tym sądzisz, bo tu nie sprzedaję złudzeń, tylko konkretne argumenty. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!